Cześć, dzisiaj na początek ujęcie będzie z ręki. Yy, mamy modernizację, w sumie przekładkę jednego z komputera do drugiego, dotyczy obudowy. Yy, pokrótce Wam powiem, o co chodzi. To jest komputer klienta. Yy, z niego zostają w sumie tylko dyski. Yy, to jest jego drugi komputer. Tu mamy płytę, kurczę, wam nie skłamał, już nie pamiętam. Yy, G A H sto dziesięć M H D D R trójeczki. To były dwa razy osiem, szesnaście giga i piątka szóstej generacji, nie pamiętam która, zabijcie mnie, ale nie pamiętam. I R dziewięć, R, R siedem, jakaś R siedem dwugigowa pamiętam, tutaj mamy tą. E, I tak, e, a tu mamy B sto pięćdziesiąt P C Mate'a, D D R cztery, już mamy też dwa razy osiem, szesnaście giga, tyle że tu mamy już i pięć siedem pięćset. I będzie taka właśnie mała modernizacja komputera. Tyle, że ta płyta, procesor pamięci idzie do Astrala, do Cruxa, do nowego. Tam jest dziadowski zasilacz, zasilacz nie ten zostaje. Idzie pięćset od S P C K, już jest przygotowana. Dyski przechodzą. A ta stara płyta, co jest tutaj, idzie do tego i tu będzie taki do internetu, do przeglądania, do nauki, taki komputerek drugi jeszcze będzie. Także co, ja się zabieram za robotę, prawdopodobnie będzie jakiś timelapse puszczony, bo troszkę tego przekładania będzie. Tu jakaś gigowa Zotaka karta i dziesięć sześćdziesiąt, która mi się tam testuje, a nie wiem, czy będziecie widzieli. dziesięć sześćdziesiąt sześć giga idzie do tego zestawu z i pięć siedem pięćset. Z i pięć siedem pięćset bez K, bez K. No to co, zabieramy się do roboty i widzimy się już po złożeniu komputerku, przekładce komputerków. Co do systemów, to zostają tak, są, dziesiątka tam sobie wykryje nowe sprzęty, przeinstalujemy tylko sterowniki do grafy i powinno nam wszystko śmigać. Także co, zabieram się do roboty i widzimy się już, jak będzie komputerek, komputerki, jak już będą złożone. Tragedia.
Ok, jak widzicie, pierwszy komputerek mamy już uruchomiony po przekładce. W tym starym to była i pięć sześć tysięcy czterysta. Jak mówiłem, mamy szesnaście giga ramów, tylko że tu są teraz D D R trójeczki, a czwóreczki pójdą do tego, że tak powiem, nowego komputerka. To co, zabieramy się za kolejny komputerek.
Jak widzicie, komputerek mamy już złożony. E, nie nagrywam timelapsa z kablologii, bo to naprawdę to jest... W tej obudowie to jest tragedia. Także odpuściłem sobie to, założymy sobie szkiełko. Drugą stronę zostawimy sobie dla klienta, niech sobie ściąga w domu. Lekko nam kabel troszkę tutaj podwijał, no ale on się ładnie wyprofiluje z czasem, także podokręcamy. Odpalimy kompa. Niech się porobią sterowniki. Najwyżej wam wrzucę jakieś ujęcia jeszcze z... Patrzcie się, no jakie kurde sterby nasrane. Wrzucę wam z jakiejś gry jeszcze kawałek materiału. Jakie temperatury. Te karty się nie grzeją, bo to naprawdę to jest dziesięć sześćdziesiąt sześć giga, ale od M S I ta wersja Gaming X, one się po prostu nie grzeją. One są naprawdę cichusieńkie i chłodne. Dobra. Podpinamy gada. To, to, to. Jaką mychę. Damy mu neta od razu, żeby się cieszył. I zaraz reszta. Powerek. I odpalamy. Tam są jeszcze dwa dyski H D D-ki. W przyszłym miesiącu mają być wywalone. Będzie jeden duży S S D oprócz systemowego, bo nie wiem, czy słyszycie, nie wiem, czy słyszycie, ale to one chodzą tragicznie po prostu. To jest, nie wiem, w tych czasach H D D-ki to po prostu to już jest. Jeszcze te stare. O, widzicie, nie przykręciłem sobie jeszcze z tyłu. Zaraz sobie przykręcę na jednej śrubce też. Aha, jaką mychę byśmy na chwilę sobie podpięli.
Mychę na chwilę podepniemy. O! Słyszycie? Turiwa. Masakra. Jak ten dysk chodzi. Dobra, dysk nie widzi. Nie wiem, czy wam pokażę. I pięć siedem pięćset i szesnaście giga, tylko to jest dwa tysiące sto trzydzieści trzy. Tak, tak. Dwa razy osiem giga, także delikatny przeskok mamy. No oczywiście karta, bo tam było R. Yy, karta, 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 już wam pokazuję. Karta to była R siedem trzysta sześćdziesiąt w wersji dwa giga. Taki pyrdek. Także na pewno na karcie dużo zyskał. On to nie wiem, jakiś N B A, coś tam jeszcze było, to odpalimy jakąś gierkę i pokażę wam na końcu, jak ten komputerek sobie e, radzi po tej małej modernizacji. Także co, dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że materiał się podobał. Krótki dzisiaj będzie krótki, ostatnio był długi, dzisiaj będzie krótki. Mam jeszcze jeden z takiego fajnego komputerka, ale nie wiem, kiedy go zmontuję, mam chwilowo czasu. Tu raz, dwa zmontujemy i pewnie będzie przed tym, który już jest złożony, ale jeszcze nie zmontowany. Będzie wrzucony. Dobra, to nic. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, cześć, hej!
Jokic with the steal. And pushing it up, here's Denver. Jumps up, and Barton throws it down.
Well, sprinting up the court aggressively, Barton seizing any opportunity to get scores in these situations.
Let's send it out to David Aldridge, who caught up with head coach Mike Malone. David?
Well, Kevin, we talked about how they'll play offensively, and it seems straightforward. Get to the rim. He told me, as you know, we're a team with the athleticism and the ability to make plays inside. They'll try to exploit that.